Cześć i cześć, witam was w pierwszym odcinku z gry World of Tanks. Z tej strony mister Creative Studio i zapraszam do oglądania. Jak widzicie, pierwszą mapą, na której będziemy grali, jest Mittengard. Łatwo wycelować, jeśli jest się na górze, ale łatwo też na tej mapie zostać trafionym. O, jesteśmy w takiej pozycji i gramy.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie? Tym go nie pokonamy.
Dobra, musimy zjechać, żeby też nie zostać trafionym.
Tym go nie pokonamy. To musiało boleć.
Tutaj jest ładny cel. Zniknął. O, jest. Oczywiście celem tej gry, albo celem bitwy, jest zniszczenie wrog- pojazdów przeciwnika, bądź też zdobycie bazy.
Weszło jak w masło. Dorwaliśmy go.
Jak widzicie, nie za bardzo mi idzie.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
No i niestety, już w trzynastej minucie przegraliśmy.
Oberwaliśmy z wozu.
Chociaż wróg ma dość spore szanse. Popatrzmy. Tutaj T jeden się wystawia. Oj, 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 oj.
Trafienie w przedział amunicyjny.
Tutaj no, my się wystawiliśmy. Tutaj kolejna ta jedynka. Widać, to jedno Renault się wystawia. Nie, oj, nieprawidłowo. Tutaj widzę, jest walka dwa, dwóch na jednego. Nie, to trzy na jeden. Oj, marne szanse. No niestety, przegraliśmy. Lecz teraz, po bitwie, zapraszam was do mojego garażu.
I czołgami są Renault N C trzydzieści jeden, T osiemnaście niszczyciel, jedyny mój czołg średni T dwa Medium Tank, taki trochę kanciasty, T jeden Tooting Gun, który mi teraz graliśmy, T pięćdziesiąt, z największ-, który ma największą wytrzymałość wśród, wśród moich czołgów, T siedemdziesiąt, T czterdzieści sześć, oznaczony jako elitarny i T dwadzieścia sześć, T, też elitarny. Też sobie naklejki kupiłem. Oczywiście ćwiczyłem już trochę, grałem i zachęcam też was, abyście też grali i być może kiedyś zrobię live'a i zaproszę was do Plutonu. Gramy dalej. Bitwa. Urwisko. Na mapie Urwisko chyba nie grałem. Jest tutaj. Nieźle mamy. Trzy niszczyciele. Nie. Trzy działa samobieżne. I cztery niszczyciele. Tu ładnie. T dwadzieścia dziewięć. O, Pantera nawet mamy. No dobrze.
Do roboty.
Teraz pytanie. Idziemy krócej czy dookoła? Popatrzymy, gdzie jadą. Jak się rozjeżdżają. Większość jedzie dookoła, więc pojedę z tymi tutaj krótszą drogą. Może być ciekawie. Tutaj pierwszy czołg jest czołgiem, który został przez nas zauważony, jest niszczyciel. I chyba właśnie od niego dostaliśmy.
Popatrzymy. Zrobimy taki zwiat. No tutaj widać, kolega zajechał nam drogę. Co jest oczywiście normalne. No i tutaj nie widzę wroga.
Stoimy!
Strzelam oczywiście na ślepo.
Gąsienica naprawiona!
No niestety.
Jazda!
Druga bitwa przegrana.
Wynośmy się stąd.
Choć możemy wygrać. Oczywiście nieprawidłowo to określiłem, gdyż to my zostaliśmy zniszczeni, co nie znaczy, że przegraliśmy. Nasza drużyna prowadzi sześć trzy. Na razie nie widać żadnego wroga na mapie. Chociaż się pojawili. Przejdźmy do czołga, który się znajduje najbliżej nich. Znaczy, no tutaj. S U sto pięćdziesiąt dwa. Stoi naprzeciwko chyba działa samobieżnego. Jest Hellcat. Zobaczmy. O, jest w zasięgu. Chociaż niestety wróci. Tutaj ma dobrą pozycję. Nasz niszczyciel E dwadzieścia pięć. Chociaż wróg schował się za budynkiem. I proszę Państwa, panie i panowie, wygrywamy jedenaście cztery.
Wróg próbował strzelić w naszego niszczyciela, lecz nie, mu się nie udało. T dwadzieścia dziewięć wraz z K W osiemdziesiąt pięć przeprowadzają zwiady i próbują otoczyć wroga. Przenosimy się na bliższą kamerę. To tu jest i najbliżej ich. Działo samobieżne, no nie wiem. O, tutaj jest dogodna pozycja. No, czołg ciężki.